Wordlist page sixty-nine. Pop in.
Wpaść, zajść, skoczyć. Z krótką wizytą.
Fancy.
Mieć ochotę na coś, chcieć czegoś.
Grant.
Grant, dotacja, na przykład na badania naukowe.
Reckon.
Myśleć, sądzić, przypuszczać, liczyć, na przykład dni, kalkulować, na przykład odległość, rachować.
Bare bones.
Co najistotniejsze, podstawy.
Take something into account.
Wziąć coś pod uwagę, uwzględniać coś.
Car tires.
Opony samochodowe.
Dust and rubble.
Pył i gruz.
Insulation.
Izolacja.
Sledgehammer.
Młot dwuręczny, młot kowalski, młotek kowalski.
Wiring and plumbing.
Okablowanie i hydraulika.
Flush the toilet.
Spuścić wodę w toalecie.
Double glazing.
Podwójne szyby.
Damp.
Wilgoć, wilgotny.
Mind the dust on the way.
Nie zważając na kurz po drodze.
Take the house to pieces.
Rozerwać dom na kawałki.
Smash.
Rozbić.
Straight up.
Szczerze, serio, naprawdę, poważnie.
Do the whole lot.
Zrobić wszystko.
Fittings.
Sprzęt dużego A G D, lodówka, kuchenka, armatura, obudowa wewnętrzna, w budownictwie, montaż.
Charming.
Czarujący, uroczy.
Reckon.
Liczyć, na przykład dni, kalkulować, na przykład odległość, rachować.
Sanding machine.
Piaskownica. Usu- urządzenie do usuwania powłok lakierniczych.
Build a rainwater collection tank.
Zbudować zbiornik do gromadzenia wody deszczowej.
Install solar panels.
Zainstalować panele słoneczne.
Sand the floorboards.
Wyszlifować deski podłogowe.
Schedule.
Harmonogram.
Present evidence.
Obecny dowód.
Central heating.
Centralne ogrzewanie.
Definite arrangements.
Ustalenia ostateczne.
Predictions.
Przewidywania, prognozy.
Bills.
Rachunki.
Run out of something.
Nie mieć już czegoś, wyczerpać coś.
Grey water tank.
Zbiornik na szarą wodę.
Deliver.
Dostarczać.
The judging.
Ocenianie, osądzanie.